Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, z tej strony Sniki, witam was w kolejnym odcinku Arenkowania. Fajnie, że jesteś, fajnie, że wpadłeś, baw się do, dobrze, zostaw łapeczkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. A my dzisiaj zbanujemy Sylwan, bo wiem, że było go sporo też. I stwierdziłem, że Sylwan to jest dobry moment na zbanowanie, no ale trafiło się oczywiście Loch w takim razie. No Loch ostatnio coś się nas trzyma, nie? Pamiętacie ostatnie Ogniste Noce? E, drugą edycję, kiedy my Loch dostawaliśmy w, w każdym pojedynku, który grałem, więc było różnie i było ciekawie. Sprawdzę, czy się nagrywa, nagrywa się, więc super. Pozdrawiam mojego przeciwnika, pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają. No i cóż, lecimy do przodu, bawimy się dobrze. Moi drodzy, jest balista i jest... No jest kurczę. Jest perspektywa. Ciekawa, moi drodzy. E, ciekawa perspektywa. Boże, ja nie gram dzisiaj z Destra. Nie gram Destra i koniec, kurwa, kropka. Nie gram Destra. Po prostu już mam go kuźwa dość. Nie jest fajna tarcza. Mm, jest fajna w sumie kieszeń. Nie jest światło, moi drodzy. Też nie głupie. Jest bardzo fajna żółta ścieżka. Wręcz powiedziałbym, że zajebista. Cztery ataku. Siła czarów, trochę siły tego, bardzo dobra ścieżka. Uuu, wiele jest fajnych ścieżek, tak szczerze powiedziawszy. No, inicjatywy fajne, odporności, obrażonkę jakieś, chyba że jakaś hybryda z Destrem. A, ja mam ochotę zagrać balistę, balistę, balistę z dyplomacją. Czy nie? No raczej bez dyplomacji, bo chcielibyśmy sobie zrobić... E, typowego wojownika, tak? Typowego wojownika. Lepsze zniewalające na pewno nie będziemy w to wchodzić. Ale podstawowe widzenie... Podstawowe widzenie, szczerze, bym wziął. Zawsze to jakieś większe obrażenia, jak się dobrze ułoży. Jest może ta błyskawica, nie ma za bardzo ani krągu, ani nic takiego. Bardziej bym wolał może to przywołanie w jakiśkolwiek sposób wykorzystać. Dobra, zróbmy sobie tak i poszukajmy, moi drodzy, ataku, tak? Ataku może być problem, żeby zrobić, ale powinien prędzej czy później po prostu wpaść, tak? Prędzej czy później atak wpadnie, dokładnie, tylko sobie sprawdźmy, czy to na pewno jest w jakiś sposób... Aha, bo wtedy się... Nie da się tego i tego zrobić. Dobra, czyli dobrze sobie popatrzeć teraz. Czarnoksiężnik to jest na pewno łucznictwo, tak? Na pewno jest łucznictwo, dobra. Weźmy sobie to. Weźmy sobie łucznictwo. Wiedza, siła czarów, wiadomo, wchodzi. Mm, dobra, magia przywołania, weźmiemy sobie.
Dobra, nevermind, balista musi być. No nie wygląda to zbytnio zajebiście. Powiedzmy sobie szczerze, Hirek jest taki bardzo, bardzo magiczny, nie jest bardzo wojowniczy, tak? Nie jest w żaden sposób bardzo wojowniczy. To w takim razie z dowodzenia... E, z dowodzenia, no... No płonące strzały nam wbiło, super. Więc to już mamy, co chcieliśmy. Mm, to już mamy, co chcieliśmy. Może zbijemy sobie raz to. I zastanawiam się nad przywołaniem pułapkami. Czekajcie, czy pułapki mają tutaj sens? Nie mają sensu za bardzo, bo ich nie mamy, tak? Ich za bardzo nie mamy. Dobra, bo mało czasu zostało. Timer jest dość krótki, specjalnie sobie taki wzięliśmy. Czyli strzałowa balista, dyplomacja, wiadomo, smoczyk jeden więcej, bardzo spoko, oświeconko. Oświeconko jak najbardziej. Dobra, szału nie ma, moi drodzy. To jest naprawdę, powiem wam szczerze, trochę bieda. To dość mocna bieda. Przedowodzenie wojownicy ognia. Przed wojownicy ognia to spoko, nie? Tylko full... To dowodzenie, powiem wam, że to średnio jest dobre w tym momencie. No bo co ono mi daje? Jedną, jednego smoka więcej, tak? Dobra, zostawię to mimo wszystko. Dobra, trudno. E, trudno się mówi, żyje się dalej. Ale i tak jest dość statystyk, powiedzmy sobie szczerze, muszę się zastanowić, którą to ścieżkę do końca chcę iść, bo abyśmy, abyśmy sobie to wzięli, no to byśmy sobie ładnie w niego strzelali, tak? E, nawet bardzo ładnie byśmy sobie w niego strzelali, bo mielibyśmy jeszcze z zamku, mielibyśmy sobie tarczę, mielibyśmy sobie tarczę, mielibyśmy to, siłę czarów, ale to jest za to dużo ataku, to jest bardzo dużo ataku, nie? Tutaj sobie pójdziemy. Coś wymyślimy z tego. Raczej do środek, bo ja potrzebuję magii przywołania do fulla, żeby cokolwiek tu ugrać. Bo jednak nam dużo dało magii, nie? Bardzo, bardzo w porządku mi to dało. Dobra, to wywalamy i to mamy, nie? No, jest bardzo dużo sił czarów, nie? Ale e, no wiedzy nie ma za dużo, powiedzmy sobie szczerze, więc nawet nie za bardzo wiele z tego zrobimy, tak? Za bardzo wiele z tego zrobimy. Czyli wiedza i dev co weźmiemy, bo mimo wszystko ten dev się przyda, tak czy tak? Bo go nie mamy, tak? Yy, osiem wiedzy, troszkę devka.
Mimo wszystko w zamku tak naprawdę to chyba nic jakoś bardzo nie kupimy, nie? Bo naszyjnik mamy, tar... Chyba tylko tą tarczę będę w stanie sobie kupić, tak? Tylko tą tarczę sobie kupimy, więc na to można oszczędzić i to w zupełności tyle. Pójdę środek, może dostaniemy jakieś fajne jeszcze rzeczy, okaże się. Okaże się. Hmm. Ekspercka magia przywołania, ale super. No i oświecenie też bardzo w porządku, tak? Oświecenie w sumie też bardzo w porządku. Nie wiem, czy za bardzo chcę coś wymieniać, bo uważam, że to jest bardzo w porządku. Raczej, raczej nie, no bo jest dobrze. Mroczny rytuał też dostaniemy. Tego też trochę będziemy więcej bić. Minotaury też swoje porobią. Nie chcę też tracić kasy, po prostu oszczędźmy sobie. Weźmy sobie to. Siła czarów, lepsze dowodzenie, ekspercka zniewalająca, średnia równowaga, wszystko z tego tak trochę słabe. Ale tak sobie myślę, że mimo wszystko to lepsze dowodzenie nie, nie zaszkodzi. Wydaje, że nawet pomoże. Że nie mamy za bardzo jak to sprzedać, tak? dziesięć, pięć, dziewięć, pięć. E, nawet jeżeli coś tutaj będzie, no to... To średnio? E, znaczy spróbuję raz bić, no stać mnie, żeby raz bić po prostu to dowodzenie. Może dostaniemy coś ciekawszego z wygnania, ekspercki atak. Powiem wam szczerze, że wygnanie, no bardzo dobra opcja. To akurat bardzo dobra opcja. Tylko że to przeciwników, mam nadzieję, wy, wy, wygnanie, nie, nie moich jednostek, nie? Dobra, zobaczymy, zobaczymy. No najwyżej po prostu rzuc-, najpierw zrobię sobie wygnanko, w sumie dobrze może zadziałać. Jakby postawił za dużo tych bram. No może być dużo problemów. Zastanawiam się, czy, czy nie chcę jakby jednego levelu zamiast tego jednego szczęścia, tak? Mm, zastanawiam się, czy ja nie chcę levelu zamiast jednego szczęścia. Albo ty, czy, czy siły czarów po prostu wypierdoszyć, bo w sumie po co mi to trzy siły czarów? To mi niewiele zmienia. Inicjatywa magicznych jest. Nie no, zawsze to więcej tych siły czarów, tak? Tylko kurczę.
Żebym mu se kurwa nie popsuł czegoś. Dobra, w takim razie czarny, wiadomo.
Tak jak ty.
Tutaj musi być...
Odkryj zupełnie nowy wymiar słuchania muzyki bez reklam dzięki Spotify.
Ma, żeby bił dużo, niech, niech się boi.
Tylko ty, twoja muzyka i zastrzyk energii.
Hyderka wiadomo.
Czego chcieć więcej? Przejdź na premium i słuchaj po swojemu.
Defensywna, tutaj wiadomo strzelający.
Kliknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Tutaj chyba, chyba też strzelający, tak? Mimo wszystko. Czyli gramy pod balistę, tak? Więc w miarę to. Tutaj tą mimo wszystko, co ma więcej życia. E, nie wiem w sumie, którego sobie zabrać, tak? Ten jest bardziej defensywny, nie? Dobra, możemy sobie dokupić, czyli... Dobra, w miarę, w miarę się udało co nieco kupić. Mm, w miarę co nieco się udało i teraz się tylko zastanowić, czy ja chcę jeszcze jeden, jeszcze jeden level, tak? To jest dziewięć tysięcy, to nie mam w sumie z tego dziewięciu tysięcy, tak? Mam z tego i z tego, ale... Matrona, czy ty chcesz mieć inicjatywę? No no chcesz mieć inicjatywę, tak? No chcesz mieć inicjatywę, chcesz, chcesz, chcesz. Bardzo chcesz mieć inicjatywę, więc dobra. Tylko nie wiem, czy to wygnanie przez przypadek nie działa też i na nas. Dobra, no jakby nie ma sensu wypierdaszać, bo wszystko mi tu jest potrzebne. Trudno się mówi. dziesięć osiem, staty są nawet solidne. Mm, wszystkie, wszystkie budynki te mamy i tak dalej. No dobra, niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Ciekawy build, rzadko spotykany w sumie u mnie, jest nietypowy, ciekawy. Bez obrony wiadomo, no to będzie ciężej, tak? Ale jak to mówią, e, e, nie można mieć wszystkiego. E, nie można mieć wszystkiego. Mm, nie można mieć wszystkiego. A jestem na zbroja. Jest co nieco, można się zboostować. I popatrzyliśmy sobie, co on ma. Jezebew ma. Nie pamiętam, no to, to taki błąd mały, żeby sprawdzić. Jezebew jest od... Czwarty poziom. No dobra, czwarty poziom to niech będzie. Raczej mi się wydaje... A jeszcze on mi manę ukradnie, co o tym zapomniałem trochę, nie? Teraz nie poszalejemy z maną. No dobra, wszelkie zaklęcia sobie rzucimy. Nie ma balisty, jest trzynaście pięć dziewięć, no jest jakieś coś odbicia się, tak?
Dobra, tu się ustawię z tej strony, tak? Żeby go tutaj zmusić. Wiecie, bo on wtedy będzie chciał mi kulę z tą, z tą stronę dać i... Wiecie, jak kulę mi będzie chciał rzucić. Ja w pewien sposób będę w stanie się... Nie, no bardziej wolę ciebie tutaj, bo chcę też, żeby balista nie dostawała, tak? Dobra, zobaczymy, tak się ustawię. Bardzo dziwnie w sumie się ustawiłem. Jakiś moral jest, jakieś szczęście jest. Trochę mu czegoś ukradłem, tak? Dobrze, udało się być przed jednostką tą. To bardzo w porządku. Mm, widzę, inicjatywy ma też, także tak, aczkolwiek jest przede mną kytra. No sto many, czyli wiedzę mi dodało, no to w sumie spoko. Wiedzę mi dodało, więc spoko. Brama tutaj poszła, no i tutaj nie dostanie dużo, bo widzę ma defa, uniki. E, ty jesteś kimś, powietrze. Powietrze to jest bardziej upierdliwy, tego, nie, czy te, tego walnę, bo on jest po prostu bardziej upierdliwy, nie? Mimo wszystko wiem, że tam mogą co, coś, coś lepiej podziałać. W sumie nie ma też ataku, więc nie jest tak jakoś tragicznie. Nie jest tak jakoś tragicznie. E, po prostu potrzebujemy zbić to, co najbardziej wkurzające, tak? Co najbardziej wkurzające i najbardziej męczące, nie? Mm, w taki sposób potrzebujemy to zadziałać. E, no to musimy strzelić, tak? Tylko mnie skontruje, bo to jest czwarty poziom. Czwarty poziom, potężny poziom, tak? Mm, balista jesteś tu, smoczek jesteś tu, dobra. Ukradł many, trzydzieści sześć. No nie będziemy płakać, mogło być i gorzej. Nie będziemy płakać nad rozlanym mlekiem, szkoda ronić łez. Szkoda ronić łez, spoko. Mm. Jakby jestem w stanie, jestem za tym, żeby tego bardzo mocno pobijać. I żeby po prostu mieć go z głowy, bo czterdziestu pięciu to już prawie połowy staka nie ma. W miarę miło i w miarę przyjemnie. No wjazd jest bardzo w porządku, <laughs> bo są te, no ale raczej na razie waity, spokojnie. Musimy strzelić tą pipidówę. Chyba że on się zbramuje nią, tak? pięćdziesiąt jeden, no chyba że miałby pełną strzałę, to mnie zaboli, tak? Ale on ma uniki, nie? Dezo na to będzie spoko, chyba, chyba to będzie najlepsza opcja w tym momencie, żeby zrobić. W taki sposób zagrać. Dobra. Jestem za Dezo.
Tylko to działa na połowie stworzeń, tak? To jest, to jest, to jest też taki problem, nie? osiem dwanaście w sumie sporo bije. Bo on ma powietrze. Dobra, pierdol nim. Oddał mnie mocno, mnie oddała. No ale dobra, taki był cel trochę. Nawet będzie bramy, żeby go trochę zbejtować i osłabić. Dobra, tu mnie zbramowały, wiadomo o co chodzi. Już niewiele podziałasz. Niewiele podziałasz. Mroku nie ma, więc raczej jest jakieś... Coś z ogniami to będzie. No jest z ogniami, bo od razu poczułem to bardzo mocno. Ale to zmoralowało? Zmoralowała suczka? Możliwe, że tak. Eee, dobra, to bez sensu, te się wyleczysz. Dobra, wyleczmy cię po prostu. No i dobrze. Wiązka gniewu sporo bije. Mhm. Tajemną zbroję sobie dajmy na coś, co jest twarde, tak? Coś, co jest twarde. I potem jeszcze na minośki będzie zbroja. Mogę sobie na minośki dać bardziej. Ale zobaczymy. Teraz mnie zabija tutaj. Dobra, myślałem, że mnie zabija. Bardzo ładnie bije. Prawda, bardzo ładnie bije. Kusi mnie, żeby to tam wpierdoszyć. Tylko wtedy se balistę odsłonię, ale naprawdę mnie to kusi, bo on mnie tutaj będzie chciał zbijać, tak? Znaczy wtedy smo smokiem jakby potracę dużo szans. Będę wtedy na pełnej trochę. Jakby siedem raz, dwa, trzy, ja bym tego przesunął jedno pole, no to będzie spoko. Chyba że zabijemy ciebie. Co nie? E, e, hydrę sobie przesuniemy. Jakby. I potem polecimy sobie, żeby zblokować hydrą, no to tobą blokujemy to, to on zblokuje to. Dobra, jest taki plan. Jest ostatni bastion, niezbyt fajnie. No i moi drodzy, na ten moment, no, najbardziej wkurwiającą jednostkę trzeba bić. Dobra. Trochę podostawała, bo wiecie, ona po prostu dużo bije, nie? Ona po prostu dużo bije. Bardzo dużo bije, bo mnie zbiła naprawdę zbyt mocno.
Mhm, przesuniemy się tak. Dobra. Dobra, zmoralowałeś na szczęście. To dobra sytuacja. Zaraz mnie te, te bramy tutaj nastaną, tak? Ale na spokojnie, na razie wiesz, wiecie, też mamy balistę. Zabił mi tutaj, no nie szkodzi, nie szkodzi. By to ująć, no nie będę płakał nad tym, zawsze zwiększymy trochę defa. Będzie musiał zacząć iść w moją stronę. Okej. Mam nadzieję, że nie uciekniecie, tak? Mam nadzieję, że nie uciekniecie z niczego. Mm. To jest Inferno, tak? To jest Inferno, zbijące sporo z ogniem. No typowa, typowa wbijatyka jest, nie? Typowa bijatyka się jest. No ładnie mnie zagrzmociło. No sporo. Ale no nie szkodzi, jakby to ująć, ja tutaj nie będę płakał. No ty se zginiesz, tak? Mm, dobra, ciebie bym chciał zabić. No jak mi oddasz, to będziesz miał trutkę na sobie. To już sobie po prostu zginiesz. No spokojnie. Ten też zginie i ten też zginie, bo o to chodzi, żeby mnie nie bił tymi obszarowymi obrażeniami, nie? Nie udało mi się jakoś mocno go strzelić. Jakoś bardzo mocno go strzelić. Ale nie jest jakoś najgorzej. Mm, wrzucimy sobie prawą moc na hydrę prawdopodobnie, bo hydra musi tutaj coś działać, tak? Teraz sobie zginąłeś. Spoko. Jestem za tym, żeby Dezo mu rzucić. Zawsze to czy tury tego Dezo. Mimo wszystko, bo on dość sporo bije strasznie. Okej. Jak to wyleczę, to tak trochę słabo. E, słabo, słabo. Dobra, jestem za smokiem. Mm. No jeszcze za wygnaniem mnie.
Dobra, na ciebie tajemną zbroję. Niech będzie. Koksem. To zaraz skończy. Dobra, czyli poszedł w taki sposób. Dobra, jakby idę się z nim chyba trochę napierdaszać, tak? Ja mam wrażenie, że trzeba. No stanie tutaj to nie jest jakaś dobra opcja. No pięćdziesiąt sześć, dwóch. Ściągnę ich nawet ładnie. Nie, bardzo ładnie ich w sumie ściągnę. Wciąż powietrze, ty masz ziemię, no ale on mi odda niby, ale... Dobra, jak stanę se tu to... No jak mi odda, to chuj. Sporo. A trochę podostawała, tak? Trochę podostawała i nawet dosadnie podostawała. Według mnie. Według mnie bardzo dosadnie. Bardzo spoko. Na moje oko. No nie biję go dużo, nie? Bo ja nie mam za bardzo jak go bić dużo. sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem. Mnie jakby nie zabijesz, nie? Cię bez sensu bić. Ja jestem kurwa za tym, żeby tego zbijać. E, z tego zbijać. Tobą jeszcze mogę podejść w sumie w ciebie, naprawdę mam sporo obrażenia, bo ty jesteś powietrza, ty jesteś ziemia. No w ciebie też mam niby ładne, ale jakbym ciebie w sumie szturchnął, to zbyt ładnie to wchodzi, nie? Teraz tak, e, ty jesteś dość daleko, dość daleko, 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 daleko. Ym, masz to dezo na sobie, wiem, że dużo bijesz, ale jeżeli to byśmy sobie rzucili, bijmy sobie tego mobilnego gościa trochę.
Gdy jesteś głodny i słyszysz takie coś w tramwaju, po prostu wysiadasz. Nie wysiadaj. Zjedz Snickersa.
Jakby uważam, że muszę się po prostu skitrać tutaj i chronić Minotaura, nie?
Miękki nougat, orzeszki, ciągnący się karmel i pyszna mleczna czekolada. Głodny nie jesteś sobą. Snickers, weź na drogę.
Mhm, wiecie, wiecie o co mi kaman, nie?
Włącz ulubiony utwór, doskonałą atmosferę.
Dobra, tego teraz trutkować.
Nieważne, czy potrzebujesz czy relaksu.
Bum, bardzo ładnie, już nie będzie mnie za bardzo bił.
Po prostu osiągnij ten idealny stan dzięki nieustannemu strumieniowi muzyki bez reklam.
Bardzo dobrze.
Wskocz
Hydra defa ma zbitego, tak?
baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Tutaj mi nie wejdziesz, tutaj też mi nie wejdziesz, jak ja zostanę tu. No to spoko, hydra. Balista ma dość w sumie życia, nie? Może mi, może mi nią wje, wjechać tutaj dość dosadnie. Ale to zbyt kusi tyle jednostek zabić, no to jakby mi chciał tutaj wpierdoszyć się, no to nie będzie miło, bo mi może ściągnąć balistę. Ale chyba nie mam wyjścia w tym momencie, tak? Kurczę, chyba nie mam wyjścia. No są trzy jednostki, dobre obrażenia. Dwa, trzech ciebie zabijam. Ty dostaniesz z pasywy. Czterech diabłów może mi to sprzątnąć, nie? I to jest kurwa problem, ale on i tak mi może tutaj wlecieć, tak? No dobra, spróbujmy tak. Dobra, jeszcze właśnie z pasywy dostał. Pokos, bardzo dużo tych jednostek, no teraz wygnanie trzeba będzie rzucić. Wygnanie trzeba będzie rzucić, no manę mi, mi skitrał całą, takie są fakty. O kurwa, zabił mi. Weszło obrażenia od ognia, tak? No to niezbyt miło. Nawet bardzo niemiło. Ciężko to będzie. No bije mnie dużo, nie? Kurczę. Kurłełe. Kurłełe. Jednak bije, bije. Mnie z tymi ogniami mi chyba weszło, bo serio ona czterysta pięćdziesiąt zadała? Ja musimy mieć tu na pełną strzałę. Zobaczymy, jak ta uderzy, ta druga, bo w sumie przecież on ma jeszcze... Tezu, musiało wejść obrażenia od ognia. Kurde, jeszcze moralse. To fokusy pójdą mnie niezbyt miłe. No jak mi zabił tą balistę. No, te obrażenia od ognia są popieprzone. Popieprzone gówno, popieprzone gówno. Dobra, nie, nie ma szans. Popieprzone gówno, naprawdę popieprzone. Chore gówno. Bardzo chore gówno, nie? Ani ciebie, ani ciebie no nie będę bił, nie? Biję ciebie, no bo co mam zrobić? No i patrzcie się, ile to bije, no trzysta trzydzieści, nie? Pojebane. <laughs> Masakra po prostu, masakra. Mam cały stack do pokonania. Dobra, morale. Nie ma za bardzo co leczyć.
No ładnie to zadziałało, ale jakby tak czy tak, no ma raz, dwa, trzy, cztery, cztery pełne staki jednostek, nie? Ale już nie mam balisty, bo dostał oczywiście odporności od wszystkiego, wiadomo. Mhm. No ma wyjścia niż bicie w taki sposób, nie? Musimy zadawać obrażenia po prostu, jakie, jakie po prostu się da w tym momencie i tyle, nie? Jakie się da i tyle, nie? I tutaj nie, nie chroni mnie ta balista zbyt długo. No po prostu potężne gówno, nie? Potężne gówno to jest, no mimo, że ataku nie miał. Ale ta balista by mi tą jedną turę przetrwała, to i tak by niewiele zmieniło. Ale jakbyśmy grali destro typowe, no to kleplibyśmy. <laughs> Kleplibyśmy, ale... Ale chciałem coś innego zagrać, nie? Chciałem coś innego zagrać, może to przywołanie nie miało sensu, znaczy, znaczy... O, fajnie, że minus moral jest, na minus jeden morali, bardzo przyjemnie, cieszę się z tego faktu bardzo mocno. Bardzo mocno się cieszę, dobra. G G, szkoda czasu. Mm, G G. Okidoki, dobra, ale no, nie było łatwo, no jednak Inferno według mnie jest bardzo brak, bardzo broken, nie? Bardzo broken, według mnie Inferno to jest <laughs> najlepsze aktualnie i to się nie będę z tym kłócił. Tej wersji jest najlepsze. No na pewno mój na bitwę nie był jakoś wyjątkowy, ale próbowaliśmy. <laughs> Dobra, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa, pa!